Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, to, co się tutaj dzieje, to się po prostu w głowie nie mieści. Cały świat idzie do przodu, ta technologia się wszędzie rozwija, mamy banki centralne, które inwestują w kryptowaluty, można na zachodzie oszczędzać na emeryturę w kryptowalutach. Trzy miliony Polaków ma kryptowaluty, to jest więcej niż liczba Polaków mająca rachunki maklerskie. Polskie startupy technologiczne się rozwijają za granicą. Parę dni temu polski startup o kapitalizacji kilku miliardów złotych, założony przez Polaków, dostał licencję MiCA w Irlandii. Polski fintech Zen ma licencję na Litwie. Dlaczego? Bo Litwa, mała Litwa, wydała siedemdziesiąt licencji dla pieniądza elektronicznego, a Wielka Polska wydała tylko jeden. Tak źle działa K N F. Wszystko idzie do przodu, a my tutaj w Sejmie zupełnie na poważnie dyskutujemy o tym, czy ta kryptowaluty to jest tak naprawdę ruska mafia i ruskie służby. Przecież to się w głowie nie mieści, do jakiego poziomu wy sprowadziliście tą dyskusję. Jeżeli kryptowaluty to rzeczywiście ruska mafia i ruskie służby, to dlaczego słowa o tym nie było, kiedy ta ustawa przechodziła przez Sejm? Czemu nikt nie mówił o tym, kiedy były dyskusje w komisjach, podkomisjach, kiedy była debata w Sejmie? Czemu nikt się w tej sprawie nie odezwał, że kryptowaluty to naprawdę są Ruscy i trzeba przed ruskimi się chronić? Sprowadziliście tą debatę absolutnie do absurdu. Wszystkie argumenty, które tu powołujecie przeciwko temu wetu, nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, nie wytrzymują zderzenia z faktami ani z logiką. Że kurs jest płynny i ryzykowny i można stracić. No oczywiście, że można. Na akcjach też można stracić, na obligacjach można stracić, bo na tym rynek finansowy polega, że można tracić. Że są przestępstwa związane z kryptowalutami. No oczywiście, że są, ale dwa rzędy wielkości wie- przestępstw więcej jest związanych z bankami. Tam są przestępstwa phishingu, tam są przestępstwa na wnuczka. Tego jest znacznie więcej niż w przypadku kryptowalut, a nikt nie nawołuje do tego, żeby efektywnie zdelegalizować banki. Mówicie o tym, że ustawa jest potrzebna po to, żeby można było stosować reguły A M L-u, ale już od lat przepisy zobowiązują giełdy kryptowalut do stosowania procedur A M L, ale wy o tym nie wiecie, bo nie macie zielonego pojęcia o kryptowalutach. Mówicie, że problemem jest to, że jesteśmy ostatni w Europie z tą ustawą. Tak, to jest problem, ale to jest wasza wina, że przez ten rok wcześniej nie przyszliście z tą ustawą, a teraz macie do nas pretensje, że jest mało czasu. No jest mało czasu, bo byliście leniwi i rok się z tym ociągaliście. Mówicie, że jest lobbying za tym, żeby w Polsce nie było tej ustawy. Nie ma takiego lobbingu, nie ma nikogo, komu zależy, żeby nie było tej ustawy. Za to jest lobbying za tym, żeby ta ustawa była w obecnym kształcie, czyli żeby zniszczyła polską branżę krypto. To jest oczywiście lobbying ze strony banków. Mówicie, że nie będzie żadnych regulacji, jak ustawa nie wejdzie. Też nieprawda. Rozporządzenie MiCA obowiązuje bezpośrednio. To jest jeden z najbardziej restrykcyjnych uregulowań w świecie zachodnim, jeżeli nie najbardziej restrykcyjne. I te przepisy i tak obowiązują, niezależnie od tego, czy ta ustawa się utrzyma, czy też się nie utrzyma. Mówicie, że Dzięki tej ustawie będzie ochrona klientów. Nie będzie, bo nie będzie czego regulować. Wszystkie firmy i tak będą miały swoje licencje za granicą. Na Malcie, na Cyprze, gdziekolwiek indziej, czy też w Estonii, czy na Litwie. I nic nie będziecie mogli z tym zrobić. Będziecie mogli poprosić o wymianę informacji i nic więcej. Przyjęcie tej ustawy sprawi, że polscy obywatele, polscy klienci po sprawiedliwość będą musieli iść na Maltę, na Cypr, do Estonii, bo państwo polskie nie zapewni im bezpieczeństwa, bo się chcecie poddać i nie regulować efektywnie polskich firm kryptowalutowych. Mówicie, że trzeba to uregulować, bo dywersanci otrzymują wynagrodzenia za pomocą kryptowalut od Rosjan. W jaki sposób ta ustawa miałaby powstrzymać ten proceder? W jaki sposób chcecie sprawić, żeby nie można było z jednego konta kryptowalutowego na drugi, z jednego adresu na drugi przekazać bitcoinów? Nie da się tego ustawowo uregulować. No już prędzej biedę zlikwidujecie ustawą, niż ustawą za, y, uniemożliwicie transfer kryptowalut. Wy nie macie zielonego pojęcia, o czym tak naprawdę rozmawiacie. Mówicie, że Ruscy finansują właśnie tych przestępców kryptowalutami i są związani, jakaś giełda zarejestrowana na Malcie była w to zamieszana, czyli było tam konto kryptowalutowe. Wejście tej ustawy, czy jej nie wejście, nic by w tej sprawie nie zmieniło. Po prostu nic. Przyczepiliście się do tych ruskich i teraz próbujecie zrobić ludziom wodę z mózgu. Tylko problem, który macie, jest taki, że wy naprawdę nie wiecie, o co chodzi, a trzy miliony Polaków doskonale wie, o co chodzi. I po prostu wychodzicie na kłamców i idiotów. I każdy z was, z premierem włącznie, który gadał tutaj bzdury o przeciwko temu wetu, wyszedł albo na kłamcę, albo na idiotę i pokazał trzem milionom Polakom, że nie ma zielonego pojęcia, o czym mówi. Weto oczywiście trzeba podtrzymać.
Dziękuję uprzejmie, Wysoka Izbo. No, z wypowiedzi pana Zandberga zapamiętam jedynie to, że biustonoszy nie lubi. Natomiast co do dzisiejszego spotkania naszego, proszę państwa, ja nie wiem, czy my jeszcze jesteśmy w tajnym, czy już nie, bo mówimy ciągle o tym samym. Ja tak naprawdę nie wiem, w, w którym to teraz części posiedzenia jesteśmy, bo dosłownie treści są dokładnie te same. Proszę państwa, jeżeli mówimy o oszczędnościach, my mówimy o bitcoinach, mówimy o kryptowalutach, to ja chciałem powiedzieć, że od piętnastu lat, ten, o kilku, od kilkunastu, może tak będzie szczegółowiej, ten sposób oszczędzania czy też obrotu wartościami niematerialnymi istnieje. W związku z tym ja się pytam, co żeście państwo robili przez ostatnie dwa lata. Jeżeli to jest tak szybkie, że na dni sprawę liczymy, to gdzie żeście byli przez te dwa lata? Bo to jest sprawa bardzo pilna i tak jak od początku mówimy, jest to ryzykowne, ale każdy ryzyko ponosi na własną modłę i wolnością człowieka jest możliwość ryzykowania, jeżeli chce. To jest sprawa każdego z nas. Czym łatwiej to wygląda, czym łatwiej to się ogląda, tym, proszę państwa, ryzykowniej. Warto to społeczeństwu przekazać. Ale proszę państwa, <clears throat> chcę państwu wskazać na jedną sytuację wagi tej sprawy. Popatrzcie się.
Widzicie, jak to jest ważne? To jest wszystko P R. To jest wszystko udawanie tylko. Ta ruska agentura, te, pytam się, mafie nie inwestują w dolary? Nie używają złotówek, euro? Naprawdę? Tylko w bitcoinach? Ludzie, to naprawdę nie z księżyca jesteście, albo tylko i wyłącznie szczujecie jednych na drugich. To, że nie ma tu premiera, a powinien słyszeć, co się mówi, co w tej ustawie jest złe, a jego to już nie interesuje, dlatego że on jest zainteresowany tylko i wyłącznie własnym poglądem na sprawę. A więc jedna firma do zniszczenia, nazwa jej padła dzisiaj. A dlaczego? A dlatego, że właśnie w drogę panu premierowi weszła. I powiem państwu tak, że skoro oni tak sprawę traktują, to drugim przykładem tego traktowania poważnego sprawy jest poseł sprawozdawca Platformy Obywatelskiej. No wszak pani Skowrońska jest wiceprezesem banku, no na litość boską, no trzeba mieć trochę etyki, no. Przecież nie można, będąc wiceprezesem banku, walczyć z własną konkurencją za pomocą Parlamentu Polskiego. No, no nie można tak robić. Druga sprawa, dru-, d-, trzecia sprawa, proszę państwa, minister Żurek, no panie ministrze, no na litość boską, no pan cytuje z obrad tajnego posiedzenia, e, e, wys-, tu występujących, przecież to jest tajne, no, a dla pana to nie jest tajne? Mało tego, z transmisji obrad już wycięto ten kawałek. No to, proszę państwa, my jesteśmy dosłownie, mi to, nie obraźcie się, ale to dom wariatów przypomina.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia.